Polska ponosi porażkę w spotkaniu z Austrią jeden do trzech i jednocześnie już po meczu Francuzów z Holendrami wiadomo, że oficjalnie jesteśmy pierwszym zespołem na tym Euro, który żegna się z turniejem. Pytanie jednak, co poszło nie tak w meczu z Austrią? Kto zawiódł? Czy zmiany pomogły, czy jednak zaszkodziły? Oraz przede wszystkim, co ogólnie w skali długofalowej sądzić o tym meczu? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na kilka wątków związanych stricte z tym spotkaniem. To znaczy, tak jak mówiłem przed tym meczem wielokrotnie, trzeba było nastawiać się na to, że reprezentacja Austrii będzie nas zwyczajnie miażdżyć momentami, gdy mówimy o intensywności. No i tak się składa, że właśnie początek tego meczu był w wykonaniu Polaków fatalny. Zresztą nawet już w meczu z Holandią, tak jak mówiłem właśnie w tamtym filmie, dopuściliśmy Holendrów do uderzenia po minucie i czterdziestu jeden sekundach. Natomiast gdy mówimy o meczu Polski z Austrią, tutaj ten strzał celny właśnie naszych rywali padł już po pięćdziesięciu ośmiu sekundach. Zatem można zakładać, że na to ostatnie spotkanie grupowe jedno z wyzwań dla piłkarzy Michała Probierza z pewnością może brzmieć tak, aby zwyczajnie nie pozwolić Francuzom oddać celnego strzału w przeciągu dwóch minut. To byłby nasz nowy rekord na tym Euro. Ale później było tylko gorzej. Nie wiem, czy są tutaj jacyś fani Avengersów, ale jeśli miałbym porównać właśnie reprezentację Polski w pierwszych piętnastu minutach meczu z Austrią do jakiejś sceny właśnie, gdy mówimy o tej sadze, to pewnie byłaby to mniej więcej walka Hulka z Thanosem, to znaczy Thanos zwyczajnie zmiażdżył w tym wypadku reprezentację Polski. No i tak się składa, że z tego także wziął się gol, albowiem już w dziewiątej minucie przebitkę wygrali Austriacy, a następnie Paweł Dawidowicz nie doskoczył nawet do przeciwnika naszych rywali, przez co zrobiło się zero do jednego. Należy także zwrócić uwagę na statystyki, które tylko pokazują, jak słabi byli Polacy właśnie w tych otwierających piętnastu minutach. Piotrek Zieliński mówił o tym, że nawet nie przeszkadzaliśmy i dostaliśmy gonga i wydaje się, że lepszego opisu na to zwyczajnie nie można znaleźć, bo tak jak widzicie, trzydzieści procent posiadania piłki Polaków do piętnastej minuty, a mimo wszystko dziesięć razy ją stracili właśnie na swojej połowie. To jest mimo wszystko o tyle szokujące, że nawet gdybyśmy założyli, że w ciągu tych piętnastu minut, minut gra się cały czas, a wiadomo, że tak nie jest, bo są przerwy między innymi na rzuty wolne, także na rzuty rożne, na cieszenie się między innymi z gola. Polacy tracili piłkę mniej więcej co trzydzieści sekund, chociaż gdyby właśnie podliczyć efektywny czas gry, no to tych strat byłoby jeszcze więcej. Natomiast gdy mówimy także o jednej liczbie, która zwłaszcza tutaj jest widoczna, to są wygrane pojedynki, których Polacy zwyczajnie mieli bardzo, ale to bardzo mało. Natomiast później można powiedzieć, że przeskoczyliśmy z Avengersów do Gwiezdnych Wojen, albowiem pojawiła się nowa nadzieja właśnie, gdy mówimy o horyzoncie dla reprezentacji Polski, bo tutaj okazuje się, że nagle reprezentacja Polski miała szansę Piotra Zielińskiego, gdzie ten strzał został zablokowany i gdyby ktoś się zastanawiał, czy to powinien być rzut karny, czy nie, to od razu mówię, że nie, bo odległość była zbyt bliska, a do tego piłkarz Austriaków miał zwyczajnie ręce ustawione dość blisko ciała i nie poszerzał nimi właśnie obrysu swojej sylwetki, a następnie później nawet świetną szansę miał Nikola Zalewski po takiej centrze Przemysława Frankowskiego. Piłkarz Romy nie wykorzystał tej szansy i wciąż było zero do jednego. Aczkolwiek co się odwlecze, to nie uciecze. Reprezentacja Polski w tym wypadku zdobyła gola na jeden do jednego po wycofaniu piłki przez Kubę Kiwiora po rzucie rożnym na jedenasty metr. Tam zablokowany był strzał Jana Bednarka, ale przy dobitce Krzysztofa Piątka Austriacy byli bezradni. Zatem wydaje się, że w pierwszej połowie można powiedzieć, że byliśmy tłamszeni przez Austriaków, natomiast ostatecznie było także kilka strzałów Piotra Zielińskiego, w tym strzał z rzutu wolnego, gdzie można było się pokusić o stwierdzenie, że nawet byliśmy bliscy zdobycia gola na dwa do jednego, tak jak mówił między innymi Michał Probierz, który zauważał, że fatalnie weszliśmy w mecz, także ta agresywność i intensywność Austriaków zwyczajnie przytłoczyła jego piłkarzy, ale mogło być też dwa do jednego, rzecz jasna mogło być też dwa do jednego dla Austrii, bo między innymi właśnie takie sytuacje w pierwszej połowie pokazywały, że środek pola nie funkcjonuje. Zresztą ogólnie moim zdaniem Bartosz Slisz czy między innymi Jakub Piotrowski, zwłaszcza Piotrowski, wyglądali w tym meczu zwyczajnie słabo, no i nic dziwnego, że w przerwie pojawił się na boisku Kuba Moder, a następnie no, po mniej więcej sześćdziesięciu minutach na boisko wkroczyli Robert Lewandowski, a także Karol Świderski. I to właśnie wtedy, prawdę mówiąc, zaczęły się poważne kłopoty reprezentacji Polski, albowiem chwilkę po tym, jak na boisko wszedł Robert Lewandowski, straciliśmy bramkę na jeden do dwóch i to jest moim zdaniem moment przełomowy w tym spotkaniu, który zwłaszcza warto przeanalizować powiedzmy z takiej nieco bardziej taktycznej perspektywy, to znaczy już na chłodno właśnie oglądając powtórkę tej sytuacji, gdzie straciliśmy bramkę, zwróćcie uwagę, od czego to się wszystko zaczyna, to znaczy mamy sytuację, gdzie Austriacy atakują nas w bocznym sektorze, natomiast tak naprawdę nie ma tutaj większego zagrożenia, bo Nikola Zalewski bardzo skutecznie wypycha Austriaka właśnie z naszej połowy. Jednocześnie następuje przekazanie krycia, Kuba Moder go asekuruje, Karol Świderski odcina możliwość zagrania do stopera, a Robert Lewandowski blokuje możliwość zmiany strony, co także jest bardzo istotne właśnie, gdy mówimy o grze w pressingu. Natomiast za chwilkę Lewandowski wykonuje dość dziwny ruch, jednocześnie zwalniając przestrzeń w środku pola. Ten ruch tak naprawdę nikogo w tej sytuacji właśnie nie atakował, nie zbliżał się jednocześnie Lewandowski do żadnego przeciwnika, który akurat tam się pokazywał, wręcz przeciwnie, zwolnił przestrzeń właśnie w środku, co było kluczowe, albowiem Austriacy w tym momencie mogli zmienić zupełnie stronę i orientację właśnie gry w tej konkretnej akcji, przerzucili piłkę na lewą flankę, a tam z kolei właśnie mieli bardzo, ale to bardzo dużo miejsca, co zresztą jest widoczne na tym obrazku. I nawet tutaj widzicie właśnie w tej wczesnej fazie rozwoju tej akcji, kilku zawodników austriackich, którzy są ustawieni między liniami, a następnie jest tylko gorzej, bo czy Arnautowicz, czy Baumgartner, czyli piłkarz, który ostatecznie zdobył bramkę na dwa do jednego, są tak naprawdę ustawieni idealnie między liniami właśnie Polaków, co ostatecznie kończy się golem. Piękne przepuszczenie piłki Arnautowicza i można oczywiście mówić o tym, że pewnie gdyby powiedzmy nasza linia defensywna ustawiła się nieco wyżej, to miałaby łatwiej, gdy mówimy o doskoku, że być może Kuba Moder powinien być nieco szybszy z asekuracją, że także Wojciech Szczęsny mógł się zachować lepiej. To wszystko jest oczywiście prawda, natomiast wciąż uważam, że właśnie gdy mówimy o grze wysokim pressingiem, w tej wczesnej fazie rozwoju akcji zwyczajnie Robert Lewandowski zachował się źle, pozwolił na zmianę strony i jednocześnie właśnie z tego poszedł gol, bo to wszystko od tego się zaczyna, od takich małych rzeczy później piłkarze mogą stwarzać sobie szansę na przykład na to, żeby pójść z piłką do przodu, żeby zagrać piłkę w strefę ataku, żeby także, co za tym idzie, dojść do sytuacji strzeleckiej. I tak naprawdę mam wrażenie, że ten gol właśnie zupełnie przełamał momentum w tym meczu, bo tak jak mówił nawet Piotr Zieliński właśnie po tym spotkaniu, on zauważył, że w szatni mówili sobie, żeby ruszyć po przerwie i nawet przed przerwą wyglądało to całkiem optymistycznie, bo tak jak widzicie, od piętnastej minuty, od tego momentu, gdzie mówiłem o tym, że fatalnie się prezentowali reprezentanci Polski do przerwy, oni oddali między innymi więcej strzałów niż reprezentanci Austrii, także no co by nie mówić, mieli więcej wejść w pole karne, co mimo wszystko pokazuje, że stała ta, powiedzmy, druga część pierwszej połowy na całkiem niezłym poziomie, można było na tym budować. Natomiast druga część drugiej połowy, już po tym jak padł gol w sześćdziesiątej szóstej minucie na dwa do jednego, zupełnie, zupełnie nie wyszła. I właśnie tutaj moim zdaniem zaczęły się schody. Zaczął się moment, który mnie najbardziej bolał. To znaczy nawet przed meczem można było się spodziewać, że reprezentacja Austrii w pewnym momencie w tym spotkaniu wyjdzie na prowadzenie dwa do jednego, że będzie taki moment nawet w przerwie trzeba było zakładać, gdzie właśnie oni będą mogli wbić nam tę drugą bramkę, no bo zwyczajnie ta obrona właśnie reprezentacji Polski, o czym także mówiłem po meczu z Holandią, nie wygląda najsolidniej. Natomiast patrząc na to, co stało się później, zupełnie nie było widać jakiejkolwiek zmiany w nastawieniu. I to jest coś, co mnie najbardziej martwi. To znaczy patrząc nawet na podania i strzały reprezentacji Polski właśnie od tej sześćdziesiątej szóstej minuty, tak jak widzicie, tutaj strzały, mówimy tylko o liczbie dwa, niecelne uderzenie Zielińskiego oraz celny strzał kogoś takiego jak Karol Świderski, natomiast większość podań jest wykonana mimo wszystko na naszej połowie i tak naprawdę właśnie zagrania w pole karne Austriaków można policzyć na palcach jednej ręki, ba, celne podania właśnie w pole karne Austrii od sześćdziesiątej szóstej minuty, w momencie gdy musimy gonić wynik, Tutaj to jest tylko liczba jeden. Myślę, że dla każdego, kto oglądał ten mecz, właśnie ta końcówka spotkania była naprawdę bolesna z tego samego powodu, to znaczy Austriacy mieli więcej chęci, żeby wbić bramkę, aniżeli Polacy, pomimo tego, że prowadzili, pomimo tego, że mogliby już się cofnąć i właśnie liczyć na to, żeby powiedzmy ten mecz dokończyć, co pewnie albo być może tak, żeby im się udało. Natomiast tak jak widzicie, jest tutaj wyraźny kontrast w porównaniu do tego, co prezentowała reprezentacja Polski, to znaczy podania i strzały Austriaków właśnie od sześćdziesiątej szóstej minuty, od momentu, gdy już prowadzili, nie dość, że wbili nam bramkę z rzutu karnego, no to jeszcze była choćby szansa Konrada Laimera, który nie trafił na pustą bramkę, był także świetny strzał Posza, natomiast wtedy wyciągnął się jak struna Wojciech Szczęsny i tylko dlatego nie przegraliśmy tego spotkania nawet wyżej. Dlatego też właśnie po tym meczu warto zadać dwa pytania, to znaczy, czy to był słaby mecz reprezentacji Polski? Jak najbardziej tak. Tutaj wydaje się, że nie można od tego uciec. Zwyczajnie, nawet jeśli oczekiwania przed tym Euro były niskie, to i tak zostały one zawiedzione, bo wydaje mi się, że można było spodziewać się więcej właśnie przed tym spotkaniem, można było zakładać, że no, powalczymy, a właśnie tej walki, powiedzmy nawet takiej jak w meczu z Holandią, mi zabrakło. Nie chodzi nawet o wynik, bo prawdę mówiąc na wyniku w sporcie nie skupiam się aż tak bardzo, nie lubię się na tym skupiać, bo czasem zwyczajnie przyćmiewa to obraz całego spotkania. Bardziej chodzi mi o to, że nawet jeśli z Holandią też Holendrzy byli nieskuteczni, to w końcówce tego meczu było czuć, że my ich naciskamy, że choćby Karol Świderski miał tę szansę, której nie wykorzystał, że był strzał z dystansu Kuby Modera i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, tak jak widzieliście, tych prób ewidentnie brakowało. To, że między innymi Polacy przegrali walkę na intensywność, co w tym momencie widzicie, to znaczy Austriacy mieli dwa razy więcej odbiorów, niemalże dwa razy więcej odbiorów w strefie środkowej, zdecydowaną przewagę między innymi, gdy mówimy o przechwytach czy odbiorach w strefie ataku. Tego można było się spodziewać, no bo tak jak mówiłem, właśnie Austria aktualnie jest synonimem intensywności. Natomiast co by nie mówić, takiej woli walki i właśnie reakcji na wydarzenia boiskowe moim zdaniem w końcówce tego meczu bardzo, ale to bardzo mocno brakowało. Zatem odpowiedzieliśmy na jedno z dwóch pytań. To nie był dobry mecz reprezentacji Polski, albo przynajmniej nie był w stu procentach dobry, bo właśnie mieliśmy momenty, a nie mecz. Ale pytanie, jakie także można z tego wyciągnąć wnioski i przede wszystkim, czy trzeba już załamywać ręce? I tutaj odpowiedź jest przecząca, albowiem warto moim zdaniem zwrócić uwagę na słowa Michała Probierza, który właśnie po tym meczu mówił w sposób następujący. Nie żałuję tego, że graliśmy agresywnie, nie żałuję, że szliśmy do pressingu i tak dalej będziemy robić, bo to jest jakaś podwalina pod to, co ma być dalej. Jest to bolesne, kibicom mogę podziękować za wsparcie, ale to jest zalążek drużyny, która się rodzi. Na pewno nie żałuję żadnej decyzji w obu meczach. I tutaj, prawdę mówiąc, nawet jeśli ten wysoki pressing w naszym wypadku w tym spotkaniu nie zawsze funkcjonował idealnie, nawet w wielu momentach nie funkcjonował jakoś wybitnie, No to wciąż warto zaznaczyć, że między innymi rzut karny dla Austriaków został podyktowany po tym, jak właśnie Polacy w podobnym stylu co w meczu z Holendrami w końcówce, o czym także mówiłem, podeszli jeden do jednego na całym boisku w wysokim pressingu, co mimo wszystko właśnie jest jakąś podwaliną i to jest moim zdaniem mimo wszystko kluczowy element. Do samego Probierza także mimo wszystko można się przyczepić, albowiem umówmy się, właśnie piłkarze tacy jak Urbański można było zakładać, że dostanie szansę, że między innymi Kuba Moder wyjdzie od pierwszej minuty, także trzeba było się tego spodziewać przed tym meczem, tak się jednak nie stało i powiedzmy do błędu przyznał się poniekąd właśnie selekcjoner, już zmieniając Piotrowskiego po czterdziestu pięciu minutach, wpuszczając na boisko właśnie Kubę Modera. Natomiast co by nie mówić, także warto no, mimo wszystko docenić to, w jakim kierunku ogólnie ta reprezentacja poszła przez ostatnie kilka miesięcy. Fakt, że jesteśmy na tym Euro, to już jest w ogóle wielki sukces, patrząc na to, w jakiej sytuacji byliśmy między innymi po wrześniowych meczach. Natomiast także faktem jest, że aktualnie jest między innymi więź z kibicami, że także są pewne podwaliny, bo nawet porównując to do tego, jak zaczynała się kadencja Michała Probierza w meczu z Wyspami Owczymi na wyjeździe, tam tak dobrze to nie wyglądało. I nie chcę tutaj wychodzić na człowieka, który chwali reprezentację Polski po przegranym meczu, bo nie taki jest właśnie mój cel. Tylko bardziej chciałbym zauważyć, że to wszystko potrzebuje zwyczajnie czasu. Patrząc na to, ile było zmian ostatnio, właśnie nie tylko gdy mówimy o posadzie selekcjonera, ale ile było afer, ile także było powiedzmy takich sytuacji, które zupełnie tę kadrę zatruwały, potrzebna jest stabilizacja. Michał Probierz sprawił, że znowu vlogi ogląda się z przyjemnością, że znowu jest powiedzmy taka, nie chcę mówić moda na reprezentację, bo to jeszcze nie jest ten poziom, natomiast mam wrażenie, że naprawdę w końcu ta reprezentacja także ma pewne połączenie z kibicami, co nawet było widać przed meczem w Berlinie, gdzie masa Polaków zjawiła się właśnie w stolicy Niemiec, ale także choćby na dzień przed meczem Tymoteusz Puchacz śpiewający z kibicami właśnie z okna hotelu reprezentacji Polski, to są bardzo przyjemne obrazki, a nawet patrząc na reprezentację Austrii, tak jak widzicie, na pierwszych sześć spotkań tylko pierwsze było zwyciężone, a w pozostałych przytrafiły się porażki bądź jeden remis. Zatem mimo wszystko to pokazuje, że właśnie, żeby dojść powiedzmy do takiego poziomu, gdzie aktualnie prezentuje to Austria, potrzeba także czasu. I to zauważa tak naprawdę każdy, kto jest w tym zespole, to znaczy to jest dopiero zalążek tej drużyny. Michała Probierza trzeba będzie rozliczać, natomiast wciąż uważam, że nie można za bardzo go rozliczać za to Euro, nawet jeśli w meczu z Austrią, jak nam się wydaje, podjął nieodpowiednie decyzje, chociaż tutaj też chciałbym go obronić, bo pewnie gdybyśmy poznali właśnie powiedzmy wszystko od środka, no to cały sztab szkoleniowy wiadomo, że chciał, żeby Polska wygrała, zatem wystawił pewnie dwójkę napastników takich jak Adam Buksa czy Piątek, nie po to, żeby przegrać, tylko po to, żeby dać jak największe szanse na zwycięstwo, więc to też trzeba jakoś zrozumieć, tak czy siak. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym spotkaniu, tak jak mówię, Dla mnie przynajmniej ten mecz jest pewnym zawodem, natomiast wciąż uważam, że tutaj jest jeden podstawowy apel, to znaczy spokojnie, to wszystko potrzebuje zwyczajnie czasu, a na oceny i powiedzmy jakieś takie wiążące właśnie zdania o tym czy o tamtym piłkarzu jeszcze przyjdzie czas. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę i rzecz jasna widzimy się w kolejnych filmach. Siemano!